Witam Was. W pierwszej kolejności miała być to donica bardzo kolorowa, taka energetyczna, bo przecież ta pora roku, którą mamy w tej chwili, kojarzy nam się właśnie z eksplozją barw. Natomiast patrząc na to, co się dzieje na niebie, mój optymizm w miarę każdego dnia czekania na słoneczną pogodę słabł i w tej chwili jest na tak niskim poziomie, że donica ta będzie tylko w kolorze białym, czarnym i zielonym, ale nie będzie przez to mniej interesująca od tej, którą miałam w głowie wcześniej. Bardzo ważne jest przy wyborze roślin w tej chwili do naszych donic wybór takich gatunków, żeby te minusowe temperatury, które jeszcze zdarzają się w nocą, kompletnie im nie zaszkodziły. I takie właśnie ja wybrałam tutaj roślinki, które te temperatury, którym te temperatury po prostu będą służyć i w ogóle absolutnie nie będą miały na nie wpływu. No chyba że nagle się zjawi minus piętnaście, w co szczerze wątpię. Kolejnym etapem sadzenia takich roślin jest wybór odpowiedniego pojemnika. No ja w tym roku zdecydowałam się na taką oto glinianą misę. Bardzo ważne jest, żeby tę misę przed posadzeniem do niej roślin porządnie namoczyć, więc nalewamy całą po brzegi, zapełniamy wodą i czekamy dwadzieścia cztery godziny, żeby ta donica wchłonęła tę wodę, ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, to po posadzeniu naszych roślin będziemy musieli ją troszeczkę dłużej podlewać, bo ona będzie właśnie tę wodę najpierw wchłonęła, a dopiero później odda ją korzeniom. Nie odda nawet, będziemy musieli po prostu podlewać, dopóki nie podlejemy naszych roślin. Więc najpierw donica, a później rośliny. Chyba że ktoś ma czas, <laughs> to nie musi tego robić. Drugim takim ciekawym, myślę, opakowaniem na nasze rośliny może być taka torebka. Ja ją używam latem na wypady na plażę, natomiast w tej chwili sprawdzi się właśnie jako donica i jeżeli chcielibyśmy zrobić w niej dziurki, no to byłoby jej szkoda. Dlatego drenaż w niej wykonuję właśnie z takich produkcyjnych doniczek, w tych, których przywożę roślinki do domu. Wkładam ją do góry nogami, tę doniczkę. No i mamy w tej chwili świetny drenaż, ponieważ tutaj przepuszcza nam powietrze, wypuszcza wodę, nadmiar wody. Tak więc polecam ten sposób, on się naprawdę bardzo dobrze sprawdza. Zabieram się do sadzenia. Ja przy okazji jeszcze chciałabym Wam życzyć zdrowych, spokojnych, rodzinnych, słonecznych świąt wielkanocnych. No i do zobaczenia kolejnym razem. Ja mam nadzieję, że ta temperatura w końcu do nas przyjdzie, że prognoza pogody nie oszukuje i faktycznie w przyszłym roku będziemy mogli, w przyszłym tygodniu będziemy mogli tłumnie ruszyć do ogrodów, troszeczkę pogrzebać się w ziemi. Do zobaczenia kolejnym razem.
I think it's time to call your landlord. Just tell him that you're moving out. Yeah, you're tired of his stupid rules anyway. I think it's time to pack some boxes. We'll load 'em up into my car. We'll leave your mattress by the road and drive away to my place, your place, a little hideaway, a little Sweet escape.
My place, your place,
My place, your place, a little hideaway from what in the world do we call this world anyway?
My place, your place. I think it's time to, to call it all off. We know it wasn't working out. Yeah, I'm tired of your shitty car anyway. I think it's time, see, we're all so different. You're always blabbing about tomorrow, but I want the moment, so let's go our separate